Cześć, tu ja, GothicLover dwa tysiące jeden, a to jest mój drugi poradnik na temat gry Minecraft. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić farmę pszenicy. Potrzebujemy płotków, furtki i nasion. Pokażę wam, jak teraz to zbudować. Płotki możemy położyć tak. Niekoniecznie trzeba je kłaść, ale zwierzęta nam nie wejdą i ładnie to też wygląda, no wiecie, że Minecraft to w połowie estetyka. Dobrze. Teraz musimy wykopać rowy na dół, na wodę. Ja to robię kilofem, bo nie mam niczego innego, ale wy nie musicie. Aś. No i jak już to zrobimy wszystko, to będzie trzeba mm, zbierać tą pszenicę, ale przede wszystkim sadzić ją na nowo. No bo sama nie rośnie, to nie jest na tej samej zasadzie co melony, które też wpiszę w następnych poradnikach. Dobrze. Mm. <laughs> Po co ja tu przyszedłem? Zaczynamy. Musimy zrobić motykę, to na koniec pokażę wszystkie receptury. Zaczynamy tak. Klikamy prawym przyciskiem na bloczek dirtu i nam się pojawia... No, tu niepotrzebnie. I nam się pojawia zaorana ziemia. Jak widzicie, no ja tu niepotrzebnie zrobiłem, bo chciałem, bo chcę mieć drogę. Z wodą sekwencję powtarzamy tyle, ile będzie domów. No wiadomo, im większa farma, tym większe zbiory. No, kiedy już zaoramy pole, możemy się zabrać do hodowania. O, tak. Nasionka tak samo klikamy prawym przyciskiem myszy i dostajemy. Dobrze. Ja teraz się wybiorę do magazynu po mączkę kostną, bo nie chcę wam opisywać całego procesu wzrastania, tylko chciałam pokazać, kiedy już możemy to zbierać. Dla wyjaśnienia, ja tego nie szczytowałem, mam kurnik, bardzo długo go mam, on był pierwszy obok, zamiast domu i dużo zabijałem tych kur, także no. Mączką kostną najeżdżamy tak, prawym przyciskiem myszy. Tak wygląda pszenica. Klikamy na nią lewym przyciskiem myszy, ona się od razu niszczy. Może, może z niej od zera do trzech nasion może z niej wypaść. I zawsze jedna pszenica. No dobrze. Teraz pokażę wam receptury.
Na początku patyki. Tak się robi motykę. Proszę. Ja mam kamienną, no ale jak tam chcecie. Teraz zrobimy sobie płotki. Płotki robimy w ten sposób z patyczków. Mamy tak. A tak robimy furtkę. No to wiadomo. No. I to było na, i to byłoby na tyle. Tak wygląda farma pszenicy. Ja jestem Marcin. Zachęcam do subskrybowania i komentowania odcinka. Cześć!